Siódmy lipiec. Jak zadzwoniłeś do mnie i powiedziałeś, że z wyliczeń to już środek sezonu, to nie miałem uwierzyć, gdzie ten czas, jak on szybko leci. Zaczęliśmy sezon z nieco większym kombi. <laughs> Wchodzi z dwa motocykle więcej. Pięknie rozwijają się pitbike'i, Fun i Junior. No i starszyzna w Open trzysta już też pozazdrościła młodzikom i coraz lepsze czasy zaczyna kręcić.
No tak, no połowa sezonu naprawdę szybko leci. Ja w ogóle od kwietnia jestem co tydzień na torze. Miałem tylko jeden weekend wolny. Wracamy do domu w poniedziałek, we wtorek się rozpakowywujemy i naprawiamy, w środę naprawiamy i pakujemy, w czwartek wyjeżdżamy. Także non stop, non stop, non stop. W sumie śpimy w tirze, ale tir jest duży, pięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych, więc jak dom, jak mieszkanie. Powiem Wam szczerze, że e, bardzo fajnie rozwinął się Pitbike Fun, Pitbike Junior. E, super, że przyjeżdżają też Słowacy, Czesi, e, zapowiedzieli się też Niemcy. E, rozwija się to dlatego, że jest to e, tanie, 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 tanie latanie, jak ja to mówię. E, przyjeżdżasz, bawisz się, nie kosztuje to drogo e, i można naprawdę dużo, dużo zabawy z tego mieć. Nie trzeba mieć e, e, ogromnych ambicji. Trzeba mieć po prostu chęć spędzenia miło czasu weekendu. Zabrać całą rodzinę, e, przyjechać na tor. Tak jak widzicie, ja zawsze z pieskiem jestem i spędzić miło, kreatywnie, sportowo, fizycznie e, czas na, na tym torze. Bardzo was, bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Bardzo dziękuję, że przyprowadzacie właśnie całe rodzinki. Dziękuję sponsorom. Wszystkich nie wymienię, bo ich jest coraz więcej. Już chyba siedmiu sponsorów jest, co mnie bardzo cieszy. Sponsorzy są bardzo zróżnicowani i powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że będzie tak fajnie, miło i tak dużo odpowiedzi na to, co robimy. A robimy to z sercem. Chcemy to, żeby było dla motosportu polskiego, żeby w Pucharze Polski, żeby w Mistrzostwach Polski jak najwięcej ludzisków startowało, żeby mogliśmy godnie reprezentować Polskę za granicą i myślę, że taki mały kamyczek do, do całości ja dokładam i będzie w przyszłości coraz więcej ludzi ode mnie w Pucharze Polski, w Mistrzostwach Polski. Dziękuję Wam serdecznie.